Cześć i czołem, witam w kolejnym vlogu. Yy, obecnie co? Ładowarka obmyta, bo obornik wywalałem, więc ładowareczka obmyta, a my idziemy do zielonego. Cyk, myk, myk. Powiem wam, że trochę ogarnąłem. Wymiotłem w zasadzie. Już podłoga lepiej wygląda, ale jeszcze jest taka kwestia, że niedługo przyjdą mi płyny do mycia. Także wiecie co, wymyjemy go dokładnie i będzie jak nóweczka. O, dobra, kierok w dół. No. Odpalamy. Radyjło wyciszmy. Dobra. No i co? I zapinamy przyczepę samozbierającą. Yy, no co, no czas się uszykować do sezonu zielonkowego, bo jakby nie patrzeć, mamy już połowę marca. Kwiecień, maj, czyli zostaje nam dwa miesiące i będziemy zbierać. O, kiciuś. Jakiś rudy, nie wiem czy go widzicie, tu na tym snopku leży. Nie wiem czy je to, no ale leży ładny rudy. A my sobie lecimy. O, braciak na dachu u sąsiada siedzi. Rynny chyba kręci. Chłopaki tam działają cały czas. My też będziemy działać. Ostatnio już podjechałem tutaj pod nią, bo kółko się na tyle zagłębiło. No po prostu wiecie, przez zimę usiadło i było strasznie nisko w ziemię wbite. Mówię, i stwierdziłem, że nie ma co kombinować. Najlepiej będzie sobie podjechać pierwsze i wyciągnąć ją na haku. Moment, szelki w dół. To to, dobra, i cofamy pod nią. Zmniejszę sobie zakresy. Nie wiem, jak jest zaczep ustawiony względem tej wysokości teraz, ale już widzę, że będę musiał jo, wyjść. No, ładowarkę się już upieprzyłem cały, a szkoda gadać. Ale i tak muszę tu całość, bo o co chodzi? E, muszę umyć cały podbieracz. Podbieracz jest ok na sezon. Tylko kwestia jest taka, że tu są z tyłu noże, które muszę wymienić. Wszystkie, czyli trzydzieści jeden sztuk, więc trochę będzie. A sami zobaczcie, ile tu jest syfu. No bo już nie czyściłem tego po ostatnim pokosie, jak gdyby, co zbierałem u znajomego. I tak zostało. No trzeba dać na ostatnią dziurę. Dobra, zakładam GoPro na głowę. Dobra, więc trzeba to podnieść na samą górę. O. No i tak jest za wysoko, coś inaczej stoi. O ty kurwa. Opuszczaj się. Zobaczymy, czy kamera w ogóle po zimie będzie działała. Bo to mnie najbardziej ciekawi w sumie. Kable ci nie upaprały? Nie. Dobra. Podpinamy i sprawdzamy, jak ona się czuje po zimie.
Dobra, mamy. Pam, pam, param. Teraz zapamiętaj wszystko, jak to się skręcało. <laughs> Hydrauliki chyba nie będę podpinał, bo mi nie jest potrzebna w sumie. Chociaż jakbym podbieracz miał podpięty i bym opuścił, to bym opuścił. Zobaczymy, jak to wszystko chodzi. Dobra. Mamy to. Opa. Dobra. Jest wszystko git. Dobra. No to co, ruszamy pod myjkę. Dobra. Ojejku, jak ja dawno z tą kloftą nie jeździłem. W sensie ona jest jeszcze mała w porównaniu do, do miejsca, że tak powiem, docelowego z przyczepą samozbierającą, no ale nie jest najgorzej już. Ludzie powiedzą, że mnie porąbało, jak ktoś zobaczy na okolicy. Marzę, że on już z przyczepą samozbierającą jeździ. Nie jest źle. Człowiek się odzwyczaił od jeżdżenia z nią. <laughs> Tak myślę, czy jechać tędy, czy tam do tyłu. Nie no, chyba tu wcofnę normalnie pod myjkę. Innej opcji nie widzę. Dobra, sobie wcofnę na spokojnie, to wam wtedy pokażę co i jak, bo nie będę się z kamerą na głowie kręcił. Dobra, widzimy się, jak już się ustawię.
A few moments later.
Dobra, udało się wcofnąć raptem za drugim razem, ze względu na to, że paszowóz tam stoi i było dość ciasno, ale tak to jest git. Teraz najważniejsze, elektronikę muszę stąd wykręcić. A, coś tu gdzieś olej leci. W ogóle muszę sobie pokombinować, porobić. Jeszcze sporo rzeczy przede mną, no ale będzie git. Wtedy było na szybko robione, a teraz będzie zrobione prima sort. Dobra, muszę GoPro założyć na głowę, bo inaczej tego nie ogarnę. Dobra, kawałek szmatki by się przydał jakiś. O, nawet jakiś tam się w John Deere zachował kawałek szmatki. Bo jest upaprany w oleju. Końcóweczka, a tego bym nie chciał.
Dobra. To mamy teraz to wytrzeć, żeby sobie nie paprać w ciągniku. Przecież wiecie, jak to jest z olejem. Szmatą tego się nie wytrze. O, tu coś się popierdzieliło. Trzeba będzie porobić od nowa. Się kable powywijały. Porozklejało. Trudno. To i tak będzie przerabiane jeszcze, bo muszę dołożyć. Mm. Dobra, git, na razie niech se tak będzie. Dobra. To to podbieracz. No jakbym opuścił, to bym opuścił. Chociaż najważniejsze to i tak są tutaj. Ciekawe, czy ręką to otworzę. A. Muszę się tu dostać. Dobra, a sznurek to, to i tak będę tu zakładał łańcuch do naciągnięcia, do przesmarowania. A to dopiero będziemy smarować, jak wszystko będzie ogarnięte. No co jest? Oż ty szmat. No co jest? A dlaczego to tak jest? A tu nie weszło, dobra. Dobra. Fu. Powiem wam, że to będzie lipa, bym musiał całkowicie wypiąć noże na ziemię. Ciężko to widzę, żeby to łatwo umyć. A się zobaczy. Z takich najważniejszych planów to jest wymiana noży. I dwa, to jest rozebranie tu tych klap, gdzie są te siłowniki. To wszystko muszę zwalić. To e, tą klapę muszę zwalić. Tą? Nie, tą muszę zwalić, żeby ją wyprostować.
I zrobić łożyska na, na tym, tu. Dokładnie te łożyska wymienić, bo z tamtej strony mi się przypaliło <laughs> na jesieni. Więc tak to to git. Dobra. Dobra, wszystko mamy powłączane. My, brzydale wy. Można brać się za próbę mycia. Dobrze powiedziane, próbę. A wiem, co zrobię. Jeszcze moment. Ech, ty kurwa, wyszło. Puh. Dobra, wejdziemy tu. O, trochę się zieloneczki tu też napchało. Deseczki elegancko pomyte, porobione. Wiecie co, ja spróbuję tu od góry walnąć. Pierwsze strumieniem. Zobaczymy, co się uda. No to to jest podłoga cała wymieniana. Kamera z tyłu założona. Także ofensywnie. No trochę piachu jest.
Baby, wait, I know that you're afraid, but it'll be okay if you just stay with me, and we can run from here and we can disappear and they won't find us.
No i co, kamerę pewnie pochlapałem. No a jak? Czekajcie, kawałek rękawa może wyciągnę i was wytrę. Lepiej? <laughs> No to jest ostatnie, co zbierałem. Nawet się napchało. Puh.
Baby, wait, I know that you're afraid, but it'll be okay if you just stay with me, and we can run from here and we can disappear and they won't find us where we are going, dear. So baby,
Dobra, idziemy pod spód. Zobaczymy tam pod spodem, co to się powymywało. Opowiem wam, że trochę syfu zleciało. Dobra, trzeba wejść tu pod spód i o, o, ale zarąbałem kamerą. Słyszała? Mam nadzieję. Nie wiem, nie będę jej teraz zdejmował.
Bagno. Ble. E, muszę kamerę zdjąć i wytrzeć ją, bo na sto procent jest już zawalona. Zobaczmy, jak ona wygląda w ogóle. No tak samo jak i ja. Hmm. Już lepiej. Dobra, nie no, powiem wam, że jest cholernie ciężko to umyć. Tu jest syfu znowu. Śmierdzi jak na rybach jakimiś takimi trawami. Fuh. No to co? Ja no muszę to złożyć, powypinać. Na razie to się pobawię tak na sucho. Także dzisiaj będziecie mieli ogarnianie przyczepy. A myślę, że na następnym vlogu nagram wam, jak to rozbieram wszystko. I co? I, i, i będziecie widzieli. Także dobra, widzimy się za chwilę. Ja ją trochę ogarnę, bo szkoda GoPro zapierdzielić całe w błocie. Także widzimy się za chwilę. No i co? Co wam powiem, to wam powiem. Nie obyło się bez zwalenia tego. Także noże, jak widzicie, są już skończone. Co tam nie niszczy? O, piesełek przyszedł. Tak, przytuli się przyszłaś, no. Eee, muszę to wszystko pomyć, bo zobaczcie, jest niepodomywane. No nie szło. Domyję to i będziemy szukać numerów na nożach i czegoś zamawiać. Zobaczymy, z jakiej firmy i z czego będziemy szukać. Ale najpierw najważniejsze to jest znalezienie numerów. Także widzicie, ile ich jest. Poczekajcie. Piesek, odejdź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, szesnaście, siedemnaście, czyli trzydzieści trzy. Bo siedemnaście i o jeden jest mniej na środku, czyli trzydzieści trzy, czyli w sumie tak jak jest napisane tu na boku. Na trzydzieści trzy. No niuńka, ty, o, piesucha. Tak, przytuli. No, zostaw GoPro. No, także w następnym vlogu e, zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda rozbieranie. E, także dzisiaj się z wami żegnam. A przy następnym vlogu sobie obczaicie, e, jak te noże będę wyjmował, łożyska z tyłu, grzebał, bawił się. No i być może uda się nagrać, jak przyślą nowe, albo to następny vlog będzie, zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie. Bo też nie chcę wam kręcić godzinnych vlogów, bo to jest bez sensu. Bynajmniej tak mi się wydaje. Zresztą napiszcie, co myślicie. A mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję z dzwoneczkiem, no żebyście nie przegapili następnej wymiany. Więc dzięki za oglądanko i trzymajcie się. Nara!